Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym vlogu. Mam nadzieję, że cieszycie się, że jest nowy film. Koniecznie zostawcie łapkę w górę już teraz i zapraszam do oglądania. Dzisiaj jest sobota, a więc ja standardowo zaczynam dla Was nagrywać vloga e, z mojego dnia wolnego. E, dzisiaj też <laughs> nagrywam dla Was taki bardzo fajny film, który już był swego czasu bardzo modny na YouTubie. Mianowicie jest to film Instagram decyduje o moim dniu. E, nie mogłam się doczekać, żeby coś takiego w końcu nagrać, ale w końcu e, się zmotywowałam. Już wczoraj zadałam Wam pytania e, i widzę, że te odpowiedzi są naprawdę różne, niekoniecznie takie, jak ja bym się spodziewała, że będziecie odpowiadać. E, I naprawdę jest dużo odpowiedzi, także bardzo się z tego cieszę. E, zaraz właśnie zabieram się za nagrywanie, e, bo będę sobie robić kawkę. I już Was o to zapytałam, jaka, jaką mam sobie zrobić kawkę, ale to wszystko w innym filmie. E, nie będę tutaj mieszać tych dwóch filmów. E, dzisiaj jest sobota i jak widzę, jest lekko zachmurzone niebo, e, ale potem ma być ciepło. E, weekend ma być ciepły, ponad dwadzieścia stopni, więc ma być fajnie. E, pootwieram zaraz wszystkie okna w domu, mm, wpuszczę trochę takiej świeżej energii do mieszkania. Nie czuję dzisiaj się rewelacyjnie, no ale zdarza się, mm, także ja zrobię sobie kawkę i będę się ogarniać, <laughs> a potem do Was się odezwę i chciałabym Wam o czymś powiedzieć, ale o czym to już pewnie widzicie po tytule, ale najpierw kawa. Okej, ja mam już swoją kawkę i powiem Wam, że dzisiaj jakoś nie czuję się najlepiej. E, jeszcze te ciemne chmury za oknem mi nie pomagają. Mam nadzieję, że kawka e, pomoże. Kawka moja ulubiona z, es z espressu. Kawa moja ulubiona z ekspresu z ciepłym mlekiem owsianym. To jest chyba coś, co najbardziej teraz potrzebuję. Kawka prawie wypita. E, powiem Wam, że nawet ona mi nie pomaga. Dzisiaj jakiś taki słaby dzień, chyba przez tą pogodę i w ogóle jestem zmęczona po całym tygodniu. E, zaraz zabieram się za śniadanko, także lecę do kuchni e, i będziemy mm, patrzeć, co tam odpowiedzieliście. E, były do wyboru owsianka i tosty, także jestem mega ciekawa. E, no bo szczerze mówiąc nie sprawdzałam dzisiaj jeszcze tych odpowiedzi. Także co, lecimy do kuchni. Dzisiaj na śniadanie wybraliście mi tosty, także ja zabieram się za śniadanko. E, jeżeli jesteście ciekawi przepisu, to zapraszam Was do oglądania filmu. Instagram kontroluje mój dzień. E, ja zabieram się za śniadanie, będę się ogarniać, jeszcze po drodze chyba jakiś trening wpadnie e, i potem do Was się odezwę i powiem Wam, co i jak z naszym ślubem.
Hej kochani, ja właśnie jestem po treningu. Jestem naprawdę <laughs> zmęczona. Robiłam sobie trening dziesięć minut y, ym, treningu brzucha z Mel B, e, bo tak dla mnie <laughs> dzisiaj wybraliście. E, I powiem Wam, że tak dawno nie ćwiczyłam w domu, że się odzwyczaiłam. W ogóle dawno nie ćwiczyłam, bo ostatni raz na siłowni, ale to jeszcze było przed tą całą kwarantanną, przed wirusem i tak dalej. Więc y, dobrze jest wrócić, jakoś, jakoś tak się lepiej poczułam. E, lecę zaraz pod prysznic, będę siebie ogarniać. E, mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia w domu, muszę ogarnąć dom. E, potem siebie ogarnę e, i opowiem Wam, co i jak z tym naszym ślubem. <sighs> Jakiś dzisiaj taki szalony dzień. E, śmiesznie jest, bo tak dzisiaj nie mam wyboru, nie decyduję sama o sobie, no ale fajnie, w sumie jest to takie ciekawe doświadczenie, e, że ktoś decyduje za mnie. E, śmieszny dzień, taki ciekawy, interesujący. Dobra, ja lecę pod prysznic i zabieram się dalej do działania. Okej, jest już trochę później, ja się ogarnęłam. Jak widzicie, mam na sobie makijaż, sukienkę, więc tak, dzisiaj wy zdecydowaliście, ale nie o tym, nie chcę tutaj, tak jak mówiłam, mieszać ze sobą tych dwóch filmów. E, chciałam Wam powiedzieć, jak to wygląda właśnie sytuacja z naszym ślubem, bo jak widzicie po tytule, mm, odwołaliśmy nasz ślub. Właściwie odwołaliśmy go w tym roku, e, dlatego że e, no już nam nie pasowało. Szczerze to mieliśmy mieć ślub w lipcu, e, ale mm, nie chcieliśmy ryzykować, czekać do końca, dlatego że mieszkamy za granicą, więc to też jest utrudniona sytuacja przez tą kwarantannę. Gdybyśmy polecieli do Polski, e, musielibyśmy mieć dwa tygodnie kwarantanny, czyli to jest połowa naszego urlopu. Potem po powrocie nie wiadomo, jak naprawdę będzie wygl- wyglądać sytuacja za tydzień, dwa, a co dopiero za miesiąc czy dwa, e, więc wiecie, nie chcieliśmy ryzykować. Potem na dzień dzisiejszy, na, e, po powrocie do Anglii, musielibyśmy mieć też dwa tygodnie kwarantanny, więc to jest nasz cały urlop, więc nie byłoby szans. Mm, poza tym e, nie chcieliśmy ryzykować zdrowia naszego, naszych gości, e, naszych gości z zagranicy, mm, no wiecie, rodziny po prostu. Więc sobie odpuściliśmy. Już czekamy na ten ślub ponad dwa lata, więc jak jeszcze poczekamy trochę, no to nic się nam nie stanie. E, ja sobie nie wyobrażam, żebym miała całkiem odwołać wesele z tego względu, że wiecie, chyba każda kobieta, e, no może nie każda, ale większość kobiet marzy o takim właśnie weselu, mm, o spełnieniu <laughs> tego marzenia. E, i ja jestem w tym gronie również.
Dlatego stwierdziłam, że stwierdziliśmy razem, że przełożymy ślub. Moglibyśmy przełożyć ślub o kilka miesięcy na jesień, ale tak naprawdę nie wiadomo, czy, czy będzie szansa, żeby zrobić wesele takie, jak chcemy na jesień e, i nie wiadomo, jaka będzie sytuacja z koronawirusem. Może będzie druga fala zachorowań na jesień, zimę. No więc to też takie, jak chcielibyśmy, jak przekładamy, jak yy, przekładamy ślub, to chcielibyśmy mieć już pewność, że on się odbędzie, a nie przekładać kolejny raz, albo znowu kombinować, czy odwoływać, czy nie odwoływać, wiecie, o co chodzi. E, no więc yy, jesień, zima też odpada. Na wiosnę też tak naprawdę yy, w takim okresie jak teraz e, może być niepewnie. Z drugiej strony, jak wiecie, my teraz y, w takim okresie wiosennym, w maju, mamy spore busy, e, spory ruch, dużo, bardzo dużo pracy i jest ciężko z urlopami. No więc też e, mając to na uwadze, więc to, więc mając, więc mając to na uwadze, również wiosna odpada. No i znowu padło na e, miesiące letnie, wakacyjne. No więc tak, mam nadzieję, że e, uda się wszystko tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Już odwołałam kosmetyczkę, e, paznokcie, fryzjera, ale jestem, jesteśmy oboje przeszczęśliwi, że na ten dzień, który sobie wybraliśmy, udało się przełożyć e, wszystkich naszych usługodawców, z wyjątkiem mojego makijażu, nad czym ubolewam. Bo osoba, która mnie miała malować, e, bardzo chciałam, żeby to właśnie była ona, no ale niestety trudno. E, I tak się cieszymy, że pomimo tego wszyscy inni e, są dyspozycyjni w ten dzień, który sobie wybraliśmy, więc to jest naprawdę mega, bo bałam się, że będzie bardzo ciężko dopasować kolejny raz. Mm, właśnie w takiej sytuacji, że też e, dużo osób przekłada na kolejny rok ten ślub, e, wszystkich naszych usługodawców, czyli muzykę, e, fotografa, kamerę i tak dalej, i tak dalej, ale to wszystko zgrało się, bardzo nam pasuje, więc naprawdę jestem mega szczęśliwa. Wiecie co, ja bym chciała już mieć ten e, dzień, nawet dzisiaj, jutro. E, chyba każdy z nas się nie może doczekać swojego ślubu, wesela. I odliczałam każdy dzień od dwóch lat, no a tutaj tak, no ale wiecie co, jakoś tak mm, pogodziłam się z tym faktem i to nie było tak, że z dnia na dzień, tylko już pogodziliśmy się, już przyswajaliśmy tą decyzję o przełożeniu ślubu od jakichś tygodni, więc to też nie przyszło nam tak z dnia na dzień. E, no i też właśnie ci, ci wszyscy, że... No i też właśnie ten fakt, że udało nam się przełożyć wszystkich naszych usługodawców, e, też nas bardzo cieszy, więc po prostu jest to kolejny rok czekania. E, miał być, miało być dwa miesiące mm, teraz do ślubu, a wyszło trochę ponad <laughs> dwanaście miesięcy. E, no ale wiecie, nic straconego. Mm, co ma być, to będzie.
Siła wyższa po prostu. Mam nadzieję, że, e, że już wtedy wszystko będzie okej, e, i że nie będziemy musieli z niczego rezygnować, znowu kombinować i tak dalej. Mm, głęboko w to wierzę. E, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, że no trudno, siła wyższa. Myślę, że nie tylko my jesteśmy w takiej sytuacji. E, trudno, nigdy bym nie pomyślała, że przyjdzie nam żyć w takich czasach. Myślę, że jak większość ludzi nie spodziewała się całej tej sytuacji z wirusem. Ogólnie jak jeszcze o tym mówię o wirusie, to powiem Wam, jak teraz tutaj wygląda w Anglii. E, już nie będę nagrywać osobnego filmu, e, ale mm, jest dzisiaj szesnastego maja e, i od tego tygodnia mm, są jakby troszkę poluzowane te obostrzenia. E, w zasadzie e, zmieniło się to, że e, możemy wyjść z domu więcej niż na przykład raz na aktywność fizyczną. Możemy iść na przykład na piknik do parku, e, posiedzieć sobie na ławce do parku, po prostu wyjść z domu. E, Dalej jest zasada dystansu społecznego. E, Dalej mm, wszystko jest zamknięte. Może dopiero w czerwcu otworzą jakieś sklepy e, z ciuchami na przykład. W lipcu e, jest plan, że dopiero będą otwarte restauracje, puby i tak dalej. Mm, szkoły również w czerwcu. Ale wiecie, co zauważyłam? Że wszystko naprawdę mega podrożało. Byliśmy ostatnio na zakupach i takie pierdóły, to znaczy pierdóły, takie wiecie, najpotrzebniejsze rzeczy, nie? Takie niezbędne, typu e, mleko, ryż, e, podrożały bardzo. Podam Wam taki przykład, że dawniej kupowaliśmy na przykład trzy takie małe jogurty za funta, a teraz jeden kosztuje dziewięćdziesiąt p, także sobie policzcie. E, ryż kiedyś chciałam kupić, zwykły, najzwyklejszy biały ryż, mm, kosztuje dwa siedemdziesiąt, prawie trzy funty, to jest po prostu porażka. E, no ale trudno, <laughs> co zrobić? To są takie teraz produkty, które każdy z nas potrzebuje. Wiecie, nie przestaniemy jeść z tego powodu. No ale tak, trzeba żyć dalej i się nie poddawać. Mam nadzieję e, i wszystko już na to wskazuje, że już jest bliżej końca niż dalej i że ta sytuacja zostaje, by, zostaje opanowywana, więc, więc tak. Dobra, kochani, ja wracam do działania, muszę ogarnąć domek, zrobię sobie jeszcze kawkę, bo dzisiaj mam jakiś słaby dzień. Ta pogoda dzisiaj miała być w ogóle cieplutko, ale jest jakoś tak zachmurzone niebo mm, i chłodno. E, no niestety. <laughs> Także co, ja zabieram się... Co, coś mi tu szeleści. Ja zabieram się do sprzątania i odezwę się do Was, jak już coś ogarnę. Mm, I wypijemy sobie wspólnie kawkę może? Why not? Halo, ja już prawie zapomniałam o nagrywaniu vloga, ale to dlatego, że nagrywałam przedtem ten film, e, Instagram kontroluje mój dzień, ale już nagrałam wszystko to, co chciałam. E, wybraliście dla mnie wszystkie odpowiedzi, więc e, super.
Mega jestem zadowolona z tego filmu, z pomysłu i w ogóle mega fajnie mi się go nagrywało. Teraz nagrałam też house tour, bo pytałam Was na Instagramie, czy chcecie zobaczyć house tour w moim wykonaniu, więc byliście bardzo chętni, więc już nagrałam. Wysprzątałam w całym mieszkanku oczywiście. Zaraz wraca mój narzeczony z pracy, ja w tym czasie zrobię sobie kawkę i wczoraj zrobiłam tiramisu, pokażę Wam, bo jeszcze Wam nie pokazywałam w tym vlogu. <laughs> Także zrobię sobie kawkę, sorry za czajnik, e, i tiramisu i w końcu mogę sobie usiąść e, i zacząć montować filmy. Także tak, taki plan na dzisiaj. Ok, ja sobie zrobiłam kawkę, w zasadzie to nie jest taka kawka kawka, e, tylko coś takiego z Nescafe Gold Caramel Latte. E, czasem lubię sobie coś takiego zrobić, także e, takie coś teraz. E, tutaj mam tiramisu, zobaczcie, wygląda genialnie. Zaraz sobie ukroję kawałeczek do, do kawki, ale jeszcze chciałam Wam pokazać zupę. E, wczoraj byliśmy na zakupach, wczoraj czy przedwczoraj, kupiłam taką zupę z... Mm, Kupiłam taką zupkę i jest to wegańska zupa e, pomidor, fasola, coś takiego. Mm, bardzo ładnie pachnie. Nie jadłam jej nigdy wcześniej, trochę taka meksykańska. Mm, I tutaj mam resztkę kurczaka, więc teraz zrobię tą zupkę i <laughs> wegańska zupa e, i do tego kurczak. No trudno. E, chcę wykorzystać to mięso. Także mam nadzieję, że będzie pycha. Wow, ale genialnie to wygląda. Zupa zapowiada się naprawdę fajnie, pachnie przepięknie, także ja sobie ją podgrzeję. Eee, no. A tutaj przygotowałam kolację, zrobiłam sałatkę i pieczone ziemniaczki, to znaczy zamarynowałam ziemniaki w oliwie, w ziołach, także potem je tylko upiekę. Eee, no i tak, mam zupę, e, mam ciasto tiramisu, no nie wiem, jakoś to pogodzę. <laughs> Zobaczcie, moje tiramisu wygląda przepysznie. Troszkę mi się rozwaliło, dlatego że to jest pierwszy kawałek, ale jest mega takie... Mm, fajnie się zrobiło, wiecie. E, ta konsystencja jest taka idealna. E, mam nadzieję, że będzie pycha. Ok, próbujemy razem. Mm, mm, mm. Idealne tiramisu. Przepyszne. Takie fajne, kremowe. Mm. Fajnie czuć kawę. O Jezu, jakie dobre.
Mm. Genialne. Dobra, kochani, ja mam swoją kawę. Tiramisu wyszło genialne. Jeżeli chcecie, mogę Wam nagrać przepis, jak robię i będę <laughs> mieć okazję, żeby zrobić je drugi raz. Mm, przepyszne. Mm, właśnie sobie tutaj rozłożyłam, jest godzina szesnasta, więc najwyższy czas na relaks. Ogarnęłam mm, cały domek. W sumie nie, trochę mój chłopak mi wczoraj pomógł, więc, więc nie było tak źle. No jakoś tak mi zeszło, e, że jest już szesnasta, e, więc ja mam swoją kawkę i zabieram się za montowanie filmów. Chciałabym zmontować tego vloga również e, przy okazji. Mam naprawdę sporą ilość filmów do montowania, także będzie co oglądać. E, więc chciałabym już pożegnać się również w tym vlogu z Wami. E, zostawcie łapkę w górę dla takiego pocieszenia e, z tym ślubem. No trudno, tak wyszło. E, Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć, do zobaczenia.